Witajcie na moim kanale, ja jestem Argonim, a dziś mam dla was kolejny odcinek z serii BlackClover, chapter dwieście siedemdziesiąty czwarty, pod tytułem The Battle Begins, co w wolnym tłumaczeniu oznacza rozpoczęcie bitwy. Chciałbym tutaj zaznaczyć, czy ktoś mi może zwrócić uwagę w komentarzach, iż nazywam moje materiały typem VisualNovel, a to niepoprawne. Jestem świadom, iż taki format zazwyczaj jest przypisywany do japońskich gier wideo, ale nie znalazłem innego terminu na to, aby lepiej nazywać format moich materiałów niż powieść wizualna, a visual drama tutaj bądź co bądź nie pasuje. Lecz jestem otwarty na propozycje, jakby co. A może nikt nie przykuwa do tego wagi? Nie wiem. W każdym bądź razie, skoro wszystko już jasne, no to zaczynajmy. Z cienia wieży wychodzi Nacht, zwracając się do przybyłych na miejsce magów. Widzę, że wszyscy tu są. Gdzie jest Asta? Pyta się Fugoleon, kapitan Szkarłatnych Lwów, z troską w głosie, a Nacht mu odpowiada. Asta potrzebuje jeszcze trochę czasu. Jack the Ripper, kapitan Zielonych Modliszek, dodaje z szyderczym uśmiechem na twarzy. Nikt na niego nie liczył i tak. Nagle znikąd zwraca się do niego Sally ze swoim zwariowanym spojrzeniem. U jej boku stoją Valtos i Rades. Och, Asta nie przyjdzie. Cóż, w sumie to okej. Brzmi to, jak miała zobaczyć wkrótce coś naprawdę interesującego. To by był dobry test dla moich przedmiotów magicznych, które stworzyłam po studiowaniu ciała Asty. Nozel, kapitan Srebrnych Orłów, odzywa się do pozostałych. Te magiczne szaty kamuflujące. Słyszałem, że je zrobiła. Ale czy one na pewno są w porządku? Maxa wyjaśnia Nozelowi uradowany. Sally może jest trochę zwariowana, to fakt. Ale jeżeli chodzi o badania przy magicznych przedmiotach, to nie ma sobie równych. Może pan spać spokojnie, proszę pana. Rades wykrzykuje do Maxa. Nie zadzieraj nosa tylko dlatego, że chodzi o przedmioty magiczne. Aż dopowiada do wypowiedzi Radesa Valtos. Ojej. Widzimy stojącego nieopodal Sekę, który trzęsie się ze strachu i myśli sobie w tym momencie. Dlaczego muszę iść na tę super, uber trudną misję z takimi szalenie silnymi gośćmi? Ten parszywy król. Nam się ukazuje król, który wydaje mu rozkaz, aby był przedłużeniem jego siły w tej bitwie. I pokazane jest, jak Seke spędził te ostatnie sześć miesięcy, co miał poświęcić na trening, obijając się i imprezując z pięknymi paniami. Seke kontynuuje swoją myśl. Pewnie! Spędziłem ostatnie sześć miesięcy korzystając z życia, ale nikt mi nie mówił, że mam iść do piekła takiego jak to. Jack, promieniując grozą, zwraca się do Seke, szczerząc zęby. Nie mam pojęcia, dlaczego taki przegryw jak ty tu jest, ale jeżeli masz to zrobić, to zacznij myśleć o tym na poważnie. Nacht podchodzi do Seke i kładąc mu rękę na ramieniu mówi. Wiemy o tym, że nie masz żadnych unikalnych umiejętności. Po prostu poświęć się w imię dobra ludzi tych, którzy są prawi. Że co? Tym razem Nozel wykazuje troskę i pyta Nachta.
Czy Asta na pewno przybędzie na czas? Na pewno się pojawi. Odpowiada mu Nacht, a teraz Juno się odzywa. Tylko że ja zamierzam to wszystko zakończyć, zanim się pojawi. Nagle Jack wykrzykuje do Juno, szydząc z niego. Ha, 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 to nie będziesz ty, tylko ja. To również nie będziesz ty. Odzywa się Nozel za jego pleców. W tym momencie spod stóp Nachta zaczyna rozprzestrzeniać się cień, obejmując całe wejście, z którego wcześniej wyszedł, wypowiadając zaklęcie. Shadow Magic. Shadow Corridor. To będziemy my. Wypowiadają magowie, kończąc zdanie kapitana Srebrnych Orłów. Magowie ruszają przez przejście, które stworzył im Nacht. Widzimy z oddali miasto Królestwa Spade. Śnieg zasypał obrzeża, jak i całą stolicę śnieżycą. A ona w tym miejscu musi być sroga i niewybaczalna dla mieszkańców tego państwa, lecz są obawy, że to nie będzie najgorsze, co może ich spotkać. Morris, siedzący przy biurku z monitorami i całą aparaturą, przez jeden z ekranów widzi wieżę zegarową, a na jej szczycie znajduje się tuzin osób. Morris zwraca się do Zenona. Proszę, proszę, pokazali się. To ruch oporu. Na szczycie wieży stoi grupa na biało ubranych magów, których imion nie znamy. Nagle najprawdopodobniej przywódca ruchu oporu wykrzykuje w stronę ze szczytu wieży zegarowej. Słuchajcie, Dark Triad! siedemnaście lat temu zgładziliście naszego króla, Lorda Loisa i wielu naszych przyjaciół. Od tego czasu wykorzystywaliście obywateli tego kraju na różne okropne sposoby. Nigdy wam nie wybaczymy takich okropieństw. Widać twarze przerażonych obywateli miasta, a w myślach ludzi z ruchu oporu tłoczą się słowa. Wiemy, że nawet jeżeli będziemy z wami walczyć do ostatniego tchu, nie jesteśmy w stanie was pokonać. My, ludzie Królestwa Spade, odmawiamy zaakceptowania waszej rodziny jako naszych władców. W międzyczasie, w samym środku zamku na drzwiach zaczyna formować się mały kwadrat cienia, który szybko zaczyna się rozszerzać, a z niego wybiega cała zgraja magów z Królestwa Clover. Wszyscy są zdeterminowani do walki, oczywiście co do Seky można mieć wątpliwości. Wtedy Nacht na samym przodzie zwraca się do swoich towarzyszy. Od teraz każdy z was ma się trzymać planu. Przyglądamy się wspomnieniu Nachta, który prowadzi rozmowę z Ralphem. Miało ono miejsce przed wyruszeniem do Królestwa Spade. Ralph zwraca się do Nachta z nieukrywanym zdziwieniem i nutką podziwu. Mówisz, że byłeś na misji w Królestwie Spade pod przykrywką? I że jesteś w kontakcie z ruchem oporu od momentu opuszczenia naszego kraju? Nacht mu odpowiada z delikatnym uśmiechem. Tak. Nie chciałem być zamieszany w sprawy z twoim ruchem oporu. Ale jak widziałem twoje umiejętności i to, co zrobiłeś, zacząłem myśleć, iż chyba lepiej będzie, jak zaczniemy współpracować. W następnym skrawku wspomnienia widzimy, jak Nacht zwraca się do Juno. Widziałem twoją determinację na spotkaniu kapitanów. Wybacz za udawanie, że nie miałem o niczym pojęcia. Niewiarygodne.
Odpowiada mu Juno. Nasza perspektywa przenosi się do teraźniejszości, gdzie najprawdopodobniej przywódca ruchu oporu myśli z zaciśniętymi zębami. Liczymy na pana, panie Nacht, na najsilniejszych magów z Królestwa Clover i na ciebie, lordzie Juno. Zrobiliśmy tą dywersję dla ciebie, nawet jeżeli ma to nas kosztować życie. Teraz niespodziewanie zaczęło się wszystko trząść. Ziemia zaczęła się rozwarstwiać i pękać, a spod ziemi wyłoniło się z impetem wielkie stworzenie. Ogromny demon, którego Dark Triad trzymała w krysztale na swoje rozkazy. Członkowie ruchu oporu są przerażeni tym widokiem i komentują ze strachem. To przecież legendarny, starożytny demon! Zenon stoi, mówiąc do siebie i poniekąd do Molisa. W obliczu przytłaczającej siły sentyment i mściwość są bez znaczenia. Wszystko jest bez znaczenia. Odkąd szczur znalazł sposób na wdarcie się do zamku, myślałem, że ruch oporu spróbuje czegoś w odniesieniu do rytuału Adwentu Cliffów. Ale kto by pomyślał, że pojawią się odważni jak mosiądz. Planowaliśmy użyć demona do eksterminacji ludzi w mieście w takim czy innym wypadku. Nie jesteście obywatelami Królestwa Spade. Ten tytuł jest zarezerwowany dla nas, tych silnych. Niech rozpocznie się rytuał Adwentu Cliffów. Ludzie z ruchu oporu i obywatele miasta zaczęli panikować. Fuegoleon zwraca się do Nachta, biegnąc za nim. Ten dźwięk, ta zdumiewająca magia. Czy z tymi na zewnątrz wszystko w porządku? Wszystko z nimi w porządku. Odpowiada mu spokojnie Nacht, a w stronę demona, odbijając się nogą od ostatniego budynku, leci jakaś postać, wyprowadzając potężne uderzenie prosto w demona, a dokładnie jego twarz. Ludzie z ruchu oporu są zszokowani, a przed nimi w oddali kobieta pełna siły i majestatu staje, wykrzykując. Wyjątkowe wycie, członkowie ruchu oporu! Jestem Mereoleona Vermilion, nasz królewski ród wam pomoże. Mereoleona, promieniując energią i szczerością, nalała w serca ludzi z Królestwa Spade czystą nadzieję. I tak oto dobiegł końca rozdział dwieście siedemdziesiąty czwarty Black Clover. Mam nadzieję, że chapter był ciekawy, a jeżeli podobał Ci się taki materiał typu VisualNovel, to zostaw suba i łapkę w górę. Do następnego i peace out!